Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Batman! Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komuś. Batmanku, chodź! Batman! Zaczynamy złowisko. Z mojej pustelni dzisiaj nagrywam. Widzę, szafirki kwitną na niebiesko. Ładnie. Ptaszki ćwierkają, jest bardzo zimno, wstrętnie, ponuro, szaro. Chmury są. Batman! Wynurza się bardzo starszy osobnik z mojej pustelni. Idę do bramy. Słyszę źródełko wybija. Mam taki oczko wodne mamy malutkie. Kiedyś rybki tam wpuszczałem, ale padły. A takie małe łapaliśmy. Tak, podbierakiem z rowu. O, forsycja powoli przekwita. No. Wypiłem parę kawek, ja jadłem na śniadanie jajecznicę z bułką serową, z masłem. Idę do bramy. Za chwilę będę bramę otwierał. Będzie odliczanie 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pa, koniec łopatki.